W sobotę 22 kwietnia odbędzie się piknik rodzinny w ramach pabianickich obchodów Światowego Dnia Wody. To impreza cykliczna organizowana przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji.
Tak jest. Zapraszamy wszystkich serdecznie w najbliższą sobotę 22 kwietnia. Od godziny 9 ruszamy z zapisami na rajd rowerowy, czyli tradycyjne rozpoczęcie obchodu Światowego Dnia Wody. Rajd rusza o godzinie 10 spod tej bramy od ulicy Wiejskiej. Tam będziemy jechać do Dużej Wody, czyli tradycyjna już nasza trasa. Trasa będzie zabezpieczona, mamy wszystkie zgody, więc formalnie już mamy potwierdzoną, że rajdem rozpoczniemy te obchody. Startujemy o 10, przypominam, zapisy o 9, tam każdy dostanie pakiet startowy, każdy będzie ubezpieczony i po powrocie tutaj będzie mógł spokojnie sobie ten rowerek zostawić. Także gorąco zapraszamy. Pogoda ma dopisywać, bo zawsze mówię, że mamy ją wypracowaną. A same obchody Światowego Dnia Wody na ujęciu na ulicy Zagajnikowej to tak naprawdę godzina 11. Zaczynamy od godziny 11, kończymy zabawę o godzinie 15, czyli mamy 4 godziny atrakcji. Począwszy od warsztatów, które poprowadzimy na stacji, czyli będzie można zwiedzić stację, poznać cykl produkcji wody, ale również zobaczyć zmiany, które nastąpiły na tej stacji. Nie chcę zdradzać szczegółów, bo to będzie też swoista niespodzianka, ale będzie można zobaczyć parę, zdradzę tylko tyle, że można będzie zobaczyć parę ciekawostek związanych z wodą i to zobaczyć dosłownie, bo mamy wyposażone teraz specjalnie naszą centralę połączoną z akwariami. Będzie można wtedy zapoznać się z całą jakością wody. Będą warsztaty laboratoryjne, czyli będzie można zobaczyć doświadczenia. To już jest taki stały element obchodów. Oprócz tego będzie stanowisko łódzkiego zoo, z którym współpracujemy. Obecnie słynne orientarium, które jest w Łodzi. Mają przyjechać też zwierzaki. Nowością na tym stoisku, znaczy na tej części stacji, będzie stoisko Fundacji Rablokal, z którą współpracujemy przy prowadzeniu i wprowadzeniu akcji uświadamiającej bezpieczeństwo nad wodą. Będziemy kręcić filmiki wspólnie z naszymi partnerami i między innymi o tym opowie nasz ST, czyli Krzysztof Łyszkowski. Mam nadzieję, że każdy będzie miał okazję zapoznać się z ich działalnością. Na zewnątrz tradycyjnie są stoiska z Wiku, na którym będziemy mogli spróbować pabianickiej wody, ale również będzie stoisko, na którym dzieciaki będą mogły odebrać gadżety, bo tradycyjnie będziemy zbierać stempelki, czyli na każdym stoisku będzie kropelka, którą trzeba będzie zdobyć, wykonując określone zadania. Dodatkowo chcemy też przedstawić naszego pracownika, który w tym roku wyjątkowo się wyróżnia, bo Przemek Anczak, który jest pracownikiem ZWIK-u, przebiegnie 10 maratonów w 10 dni. Chcemy też, żeby podsumował tą akcję, bo jesteśmy po prostu z niego dumni. Oprócz tego będzie kolejny element, jeżeli chodzi o stoisko ZWIK-u, to będzie parę słów o bajeczce, którą wydaliśmy, ale cały czas ją będziemy promować. I to jeżeli chodzi o stoisko ZWIK-u, natomiast będą stoiska naszych partnerów, czyli Centrum Seniora, Pabianickie Centrum Medyczne, przyjedzie też z karetką, więc będzie można przy okazji zobaczyć samochody specjalistyczne. Będzie stoisko Urzędu Miasta, Wydziału Ochrony Środowiska, w którym będą dzieciaki tradycyjnie miały zadania do wykonania. Będzie stoisko Dobronianki, która przyjedzie też z niespodzianką, czyli z alpakami. Będzie główną atrakcją tor przeszkód. To jest dzika rodzinka, którą mieliśmy okazję poznać w tamtym roku. Ten tor będzie lekko zmodyfikowany i będzie można wspólnie ze swoimi pociechami go pokonać, bo to jest tor i dla dorosłych, i dla dzieci. To jest dobra zabawa. Mam nadzieję, że pogoda nam wszystkim dopisze. Po rajdzie, ale również dla wszystkich uczestników będzie czekał ciepły poczęstunek. To będzie dobra, pożywna zupka, także będzie można się zregenerować. Poza tym będą stoiska naszych kolejnych partnerów, czyli będzie policja, będzie Straż Miejska, czyli będzie można oznakować za darmo rower, będą nasze samochody specjalistyczne, będzie stoisko związane z podwodnym światem, czyli tam będą animacje, będzie malowanie twarzy, będą nasi pabianiccy harcerze, bo oni są zawsze niezawodni. Wyjątkowo w tym roku to właśnie harcerze będą prowadzić większość animacji. Oprócz tego będą jeszcze podmioty działające na terenie naszego miasta i powiatu, które świadczą usługi edukacyjne i oni tu będą za darmo też przeprowadzać gry i zabawy z dziećmi. Będą na pewno konkursy dla wszystkich rodzin prowadzone ze sceny, bo tam wystąpi już przygotowujący się Centrum Seniora, ale również będzie pokaz ze strefy ruchu. Mam nadzieję, że zaszczyci naszą swoją obecnością również Hofanes Jazichian. To jest nasz ambasador, jeżeli chodzi o sporty siłowe. Oprócz tego na stoisko ZWIK-u będziemy przeprowadzać na pewno konkursy też związane z rajdem rowerowym. Będzie ta słynna konkurencja, czyli krótki odcinek, który musimy pokonać w jak najdłuższym czasie bez podpierania się. Także będzie masa atrakcji. Każdy po zakończeniu Odwiedzenia wszystkich stoisk może odebrać zestaw gadżetów przygotowany przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji, ale również Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, bo to on nam dofinansowuje większość tych atrakcji i działań, bo to wszystko robimy w ramach dużego projektu, który zamierzamy zakończyć w czerwcu. Także myślę, że będzie ten plan bardzo napięty, każdy znajdzie coś dla siebie, a pogodę mamy wypracowaną.
Jeszcze wrócę do rajdu. On jest dedykowany, adresowany do wszystkich rodzin. Jak będzie wyglądała trasa?
Trasa ma być lekka, łatwa i przyjemna, czyli do pokonania przez wszystkich to będzie 17 kilometrów, no około, bo to się wiadomo, że nie wiem, jakie będą warunki pogodowe, może będziemy musieli coś jeszcze ominąć, natomiast jedziemy do dużej wody, czyli to już jest nasz stały punkt. Każdy z uczestników dostanie też mapy przy okazji, bo to nie tylko jest rajd jeden, bo chcemy promować ten zdrowy tryb życia i przygotowaliśmy w ramach też projektu mapy tras, które można spokojnie z rodziną pokonać, ale również chcemy pokazać, że w mieście dużo się zadziało, jeżeli chodzi o drogi rowerowe i chcemy też pokazać, że można zrobić wycieczkę już po całym mieście trasami rowerowymi. Tutaj ogromna, ogromna pomoc i wsparcie ze strony Stowarzyszenia Rowerowe Pabianice, za co serdecznie dziękuję, bo to oni na siebie wzięli tak naprawdę ciężar rajdu. Robert Manios i Arek Jaksa będą ambasadorami, komandorami tego rajdu, więc za to serdecznie dziękuję, bo całe stowarzyszenie bez chwili namysłu się zgodziło na to, żeby nas jak zwykle wspomóc. Cieszę się, bo to chodzi o to, żeby właśnie były to rajdy rodzinne, żeby to nie były jakieś bardzo długie i skomplikowane trasy. I myślę, że te mapki się na pewno przydadzą, że nie jedna z rodzin potem te trasy wykorzysta.
A jeśli jednak ta pogoda nie dopisze, jeśli będzie zimno i będzie padał deszcz, czy ten rajd wtedy się odbędzie?
Już raz żeśmy odwoływali, więc mam nadzieję, że tak się nie stanie. Natomiast póki co prognozy są pozytywne, więc myślmy pozytywnie, na pewno się ten rajd poprowadzimy, bo pogodę mamy, mówię, wypracowaną. Musi być tak, że ten rajd się odbędzie.
Czyli przypomnijmy na koniec.
22 kwietnia zapisy ruszają od 9, rajd startuje o 10, a całe obchody Święta Wody od 11 do 15. Tutaj na tym ujęciu każdy na pewno znajdzie coś dla siebie, bo tu będą jeszcze atrakcje też gastronomiczne, waty cukrowe, popcorny, wszystko tutaj każdy coś dla siebie znajdzie.